Państwo pod rządami Donalda Tuska nie działa. To kłamstwo. Polskie państwo jest silne, sprawne i skuteczne. Tyle tylko, że w przypadkach, które dotyczą Jerzego Owsiaka. I o tym najnowszy wideokomentarz o historii rodem z państwa policyjnego. Karol Gac. Zapraszam. Na początku tradycyjne podziękowania dla Państwa za to, że subskrybujecie mój kanał, za to, że komentujecie moje materiały. Za to wszystko Państwu bardzo serdecznie dziękuję. Zwłaszcza, że licznik subskrybentów przebił 50 tysięcy, a to pewien symboliczny sukces. To dla mnie dowód zaufania z Państwa strony, a także motywacja do jeszcze bardziej wytężonej pracy. W związku z tym dziękuję. Dziękuję wszystkim subskrybentom za zaufanie. Ale dość podziękowań, bo pora powiedzieć kilka słów na temat historii. Historii rodem z państwa policyjnego, jak wspomniałem, a może historii rodem z Orwella i jego książki 1984. Rzecz dotyczy Jerzego Owsiaka, bo państwo zaangażowało tutaj ogromne siły, zadziałało bardzo sprawnie i bardzo skutecznie, pokazując, że jeśli tylko chce, to potrafi. Problem w tym, że chce wyłącznie wtedy, gdy dotyczy to Jerzego Owsiaka albo świętego Jurasa, jak mówią złośliwi. Ale cofnijmy się o kilka tygodni, bo 12 stycznia pod facebookowym wpisem Jerzego Owsiaka, czyli szefa Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, pojawia się wpis użytkowniczki Iza Izabela. A brzmi on dosłownie tak. Giń człeku i to jak najszybciej. Dość okradania, dość twojego dorabiania się z naiwności Polaków. Twoje wille za granicą, twoja willa w Polsce, twoje dzieci uczą się za granicą i pensje twoje i twojej żony. Dość, rozlicz się i zmień okulary, bo takie noszą LGBT. Koniec cytatu. To, szanowni państwo, wpis zamieszczony, jak się za chwilę okaże, przez emerytkę. Wpis, który wywołał prawdziwą lawinę i sprawił, że państwo puściło w ruch maszynę, bo ten wpis dosłownie chwilę później dostrzegają funkcjonariusze policji z Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości. Jak wynika z notatki, robią to podczas wykonywania czynności w zarządzie w Radomiu. I tu na początku od razu uzupełnienie. To wszystko ujawnili dziennikarze Wirtualnej Polski i na bazie tego materiału Państwu komentuję tę historię. Policja występuje do Mety, czyli właściciela Facebooka, o przekazanie danych osobowych. Te szybko uzyskuje.
Następnie w sygnał do firmy telekomunikacyjnej o kolejne dane. Te także otrzymuje i już 14 stycznia, a więc dosłownie 2 dni później, policja z Biura Zwalczania Cyberprzestępczości wie, że użytkowniczka to mieszkająca w Toruniu 66-letnia Izabela Majewska i udaje się to potwierdzić m.in. ze sprawą zdjęcia, którym się posługuje. I co ciekawe, biuro ocenia ten wpis, który Państwo przed chwilą usłyszeli, jako groźbę bezprawną, czyli przestępstwo z artykułu 190 kodeksu karnego. Problem w tym, że ściganie tego przestępstwa odbywa się na wniosek pokrzywdzonego. Ale, szanowni Państwo, żaden problem. 14 stycznia Centralne Biuro Zwalczania Cyberprzestępczości przesyła notatkę do Prokuratury Rejonowej Toruń Centrum Zachód. Tego samego dnia, czyli 14 stycznia, do Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości przychodzi w Warszawie adwokat Jacek Olejarz, który pokazuje pełnomocnictwo od Jerzego Owsiaka i składa on zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez Izę Izabelę, bo jego zdaniem autorka internetowego postu dopuściła się dwóch przestępstw: groźby karalnej oraz publicznego nawoływania do popełnienia zbrodni, czyli jego zdaniem nawołuje do zabicia Jerzego Owsiaka. Pamiętamy te słowa giń człeku. O to tak naprawdę się rozchodzi, ale do tego jeszcze wrócimy. No i Jerzy Owsiak za pośrednictwem swojego pełnomocnika mówi, że ma uzasadnioną obawę, że ta groźba zostanie spełniona i to jest kluczowe, jeśli chodzi o groźby bezprawne, bo rzeczywiście orzecznictwo wskazuje, że przestępstwo jest tylko wtedy, nie tylko kiedy się pojawia groźba, ale także kiedy wywołuje ona obawy o adresata, że zostanie spełnione. Mecenas podczas zeznań wnosi o odstąpienie przesłuchania Jerzego Owsiaka, no bo przecież nie ma nic do powiedzenia, za niego mówi mecenas. Zawiadomienie zostaje przekazane i błyskawicznie przyjęte i błyskawicznie przekazane do prokuratury w Krajowej. Cały czas jest, szanowni państwo, 14 stycznia, około godziny 19. Do mieszkania udaje się ekipa z Komendy Miejskiej Policji w Toruniu. Ekipa nie byle jaka, bo dosyć wysoko postawiona. Celem jest zatrzymanie kobiety, a w składzie ekipy pierwszy zastępca komendanta miejskiego policji w Toruniu, nadkomisarz Arkadiusz Górecki, naczelnik Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej w Toruniu, aspirant sztabowy Cezary Więcławski oraz jeden z funkcjonariuszy Wydziału Kryminalnego. Problem w tym, że pani Izabeli nie ma wtedy w mieszkaniu. Stąd przychodzi decyzja, wchodzimy następnego dnia. I faktycznie dzień później, tuż po godzinie 6 rano, do mieszkania pani Izabeli przychodzą funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego. Tym razem już bez komendanta i naczelnika. Kobieta zostaje zatrzymana o 6:25. Policjanci wpisują w protokole, że zatrzymanie jest związane z tym, że zachodzi obawa matactwa i ukrywania się. W tym samym Funkcjonariusze w tym samym protokole wpisują, że kobieta według oświadczenia jest w grupie ryzyka wylewu i zawału serca, a także ma zdiagnozowanego raka piersi. Dochodzi do przeszukania mieszkania pani Izabeli na tak zwaną legitymację, czyli bez zgody sądu, bo sprawa, zdaniem policji i prokuratury, jest niecierpiąca zwłoki. Kobieta samodzielnie wydaje smartfon, co tylko potwierdza, że to ona rzeczywiście zamieściła wpis. Zresztą od samego początku się przyznaje. I bardzo ciekawe, od razu oczywiście dostaje w Wydziale Dochodzenia Śledczym wszczęte dochodzenie. Błyskawicznie od razu zostają jej postawione zarzuty. No i oczywiście w ocenie funkcjonariusza bezprawnie kobieta groziła Owsiakowi, że go pozbawi życia. Cały czas pamiętamy ta fraza giń człeku. Od złożenia zawiadomienia i powzięcia przez toruńskich policjantów oraz prokuratora informacji do postawienia zarzutów mija kilkanaście godzin, szanowni państwo. Ale, szanowni państwo, idziemy dalej. Kobieta oczywiście mówi, że nie miała żadnego planu, by pozbawić życia Jerzego Owsiaka, że owszem, krytycznie napisała, ale absolutnie nie chciała mu zrobić krzywdy. O 10:35 kończy się przesłuchanie przez policjantów, ale tego samego dnia, 40 minut później, prokuratura zajmuje się tą sprawą i następuje przesłuchanie Izabeli Majewskiej. Tam rzeczywiście wyjawia to, co powiedziałem przed chwilą. Dalej prokuratura zatwierdza przeszukanie policji na legitymację, bo trzeba było zabezpieczyć mienie i wypadek jest to niecierpiący zwłoki, zdaniem pani prokurator Czarneckiej. Tak samo idziemy sobie dalej, szanowni państwo. Prokurator w uzasadnieniu wskazuje, że nie zachodzi konieczność stosowania surowszego środka zapobiegawczego, bo dostała pani Izabela zakaz opuszczania kraju, obowiązek stawiania się na komisariacie policji 3 razy w tygodniu i jeszcze do tego 300 zł poręczenia majątkowego. A, jeszcze ma nie wypowiadać się na temat Jerzego Owsiaka, ani się do niego zbliżać. Chwilę później udziela pani Izabela wywiadu telewizji Republika i tu oczywiście wchodzą do gry prawnicy Ordo Iuris i w ogóle sprawa zaczyna żyć już swoim życiem. Teraz druga część, szanowni państwo, tego artykułu. W ocenie ekspertów, karnistów, ta sprawa od samego początku to jeden wielki żart. Tak na przykład uważa profesor Szymon Tarapata, karnista z Uniwersytetu Jagiellońskiego i adwokat. Cytuję. W tej sprawie przede wszystkim nie ma ani groźby bezprawnej, ani nawoływania do popełnienia zbrodni. Równie dobrze można by postawić zarzuty komuś, kto po przeczytaniu tego tekstu napisałby w komentarzu, a niech tego prawnika trafi szlag. Groźba karalna musi dotyczyć zapowiedzi popełnienia przestępstwa na szkodę innej osoby. Daleki jestem od twierdzenia, że ze skierowania słów giń człeku w takim kontekście, jaki miał miejsce w sprawie, było taką zapowiedzią. Trudno też uznać, że autorka wpisu kogoś nakłaniała do popełnienia zbrodni. Kontekst wypowiedzi i okoliczności jej sformułowania absolutnie o tym nie świadczą. Kilka takich opinii w tekście Państwo znajdą. Wszyscy eksperci miażdżą postępowanie policji, prokuratury, wskazują, że jest nadzwyczajne, że zaangażowano duże środki, wszystko bardzo sprawnie działało i z czymś takim się oczywiście nie spotkali. Policja na początku próbowała okłamać dziennikarzy, że to wcale nie wyglądało tak, jak oni to przedstawili. Dopiero gdy dziennikarze pokazali, że mają dokumenty, no to komenda przeprosiła i poszła w swoje tłumaczenia. To, szanowni państwo, jest bardzo ciekawy wątek. No oczywiście rzecznik prokuratury zastrzega, że postępowanie znajduje się w początkowej fazie, nie zostały zgromadzone wszystkie niezbędne dowody, a dopiero po ich zebraniu dokonana zostanie ich ocena prawno-karna i będzie decyzja, co dalej. Nie wiadomo więc, czy emerytka trafi na ławy oskarżonych, czy prokuratura uzna, że nie groziła Jerzemu Owsiakowi, ale ta sprawa pokazuje, że Jerzy Owsiak jest teraz osobą o specjalnym traktowaniu i Państwo doskonale to wiedzą z moich poprzednich materiałów, ale także z tej historii. To historia no niemalże z państwa policyjnego. Mamy wpis emerytki, jak się okazuje, schorowanej, który być może jest kontrowersyjny, być może powinien być piętnowany, być może nie powinien mieć miejsca, ale to, co zrobiło państwo polskie wobec tej emerytki, jest po prostu skandalem. Policja, prokuratura, wszyscy działają w największym pośpiechu, tylko dlatego, że chodzi o Jerzego Owsiaka. A, byłbym zapomniał, szanowni państwo, bardzo ciekawe postscriptum do tej historii, bo okazało się, że nowym komendantem miejskim policji we Włocławku został Arkadiusz Górecki. Nie dostał awans niespełna 3 tygodnie po tym, gdy wziął udział w akcji dotyczącej emerytki, która została opublikowana na łamach Wirtualnej Polski, bo faktycznie on wtedy brał udział w tych czynnościach, o czym Państwu mówię, 3 tygodnie później awans. Oczywiście policja mówi, że nie ma to żadnego związku. I tak to, szanowni Państwo, wszystko się kręci. Bardzo, ale to bardzo ciekawa historia, która pokazuje, jak to wszystko teraz wygląda. Mi to trochę przypomina historię Antykomora z rządów PO-PSL. Starsi widzowie na pewno pamiętają, młodsi niech sobie wygooglają. I wtedy też bardzo szybko policja, służby, prokuratura zadziałały. Teraz mamy podobnie. No cóż, państwo na usługach chyba świętego Jurasa, a przepraszam, Jerzego Owsiaka. A wszystko zaczęło się od pytań. O pytań dotyczących zbiórek, rozliczeń finansowych, etc., etc. Nie, niedobra jest o to pytać, nie można o to pytać, wiadomo, bo jeszcze się okaże, że pan Jerzy Owsiak poczuje się urażony. No ale, szanowni państwo, zachęcam do komentowania, do wyrażania swoich opinii w tym właśnie zakresie. Karol Gac, kłaniam się nisko.